Siemanko, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci. Chciałbym Was zaprosić na oglądanie wspólne Challengera. Challenger piąty odbędzie się już jutro, czyli to jest sobota, czternastego września o godzinie szesnastej. Dodatkowo kolejna część Challengera będzie w niedzielę też od szesnastej. I teraz uwaga, co ciekawe, jadę na Challengera. <laughs> Jej! Będę... Nie, czekaj, nie będę grał. <laughs> Za słaby jestem. Ale będę oglądał. Także jeżeli byście chcieli oglądać ze mną, z tym, że ja będę tam na miejscu, a wy ewentualnie będziecie oglądać na Twitchu, czy YouTubie, czy Mixerze, to zapraszam. Będzie co oglądać, no bo wiecie, jacy tam są gracze i o ile grają. sto tysięcy dolarów łącznej puli nagród. <laughs> No fajne pieniążki, chciałbym takie oczywiście, no ale na nie trzeba zasłużyć, a oni najprawdopodobniej zasługują na to. Zobaczymy, który wygra najwięcej. W każdym razie e, część z Was bardzo możliwe, że będzie też na tym Challengerze również w C D P-ie, tak, w studiu. Więc z kim się widzę? Piszcie w komentarzach, jestem strasznie ciekaw. No i co, do zobaczenia w sobotę i niedzielę. Ale oprócz tego jeszcze chciałbym po, poruszyć jeden temat. Mianowicie Gwint wychodzi na urządzenia mobilne dwudziestego dziewiątego października, zaczynając najpierw od iOS-a. Nigdy w życiu nie miałem telefonu Apple'a i chyba nie będę miał, <laughs> więc będę musiał sobie jakoś załatwić ten telefon, pożyczyć, żeby cokolwiek nagrać z, z tej wersji mobilnej. W każdym razie jestem ciekaw, jak to wpłynie na Gwinta, bo powiem szczerze, czasu mało mam na granie, ale na telefonie myślę, że znalazłoby się dużo więcej. Co myślicie o tym patencie, co myślicie o wersji mobilnej? To jest dla mnie też całkiem istotne. No i pytanie, gdzie będziecie grali <laughs> na tej wersji mobilnej. Wydaje mi się, że kurde, na toalecie to się chyba nie da tamten w toalecie, bo yy, rozgrywka półgodzinna musieliby skrócić do dziesięciu minut. <laughs> W wannie też nie bardzo, bo nie mam. Pod prysznicem za krótko. Także kurde, no zobaczymy. Pewnie gdzieś, gdzieś, gdzieś w podróży będzie można pograć. Lub jeszcze w jakimś innym zacisznym miejscu w lesie. Może się uda, albo w łóżeczku. A gdzie wy będziecie grali w Gwinta? Jestem ciekaw. Czyli tak, Gwint mobilny, no i Challenger. Zapraszam do Gwincioszka. Czekacie na jakiś odcinek z Gwinta? Chcecie zobaczyć, jak lamię jakąś talią? Piszcie, nagram ten odcinek specjalnie dla Was. Trzymajcie się i przepraszam za małą ilość odcinków, Jak zwykle się zagaduję. Wybaczcie, bardzo mam mało czasu na e, nagrywanie materiałów. Dodatkowo po, ten e, powrót z Hiszpanii, a w zasadzie pobyt w Hiszpanii mnie rozleniwił i powoli, powoli nakręcam się do, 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 do takiego zwiększenia e, ilości odcinków na kanale. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie kciuki, dużo otuchy, no ale na live zapraszam. Pamiętajcie, że są. Cześć!